Polska kojarzy mi się z orłem.
Polska mi się kojarzy z biało-czerwoną flagą.
Z Dąbrowskiego. Z polskimi siatkarzami.
Polska jest moją ojczyzną. Polska jest moim domem. Że jesteśmy wolnym krajem.
Kiedy myślę o Polsce, widzę cudowne krajobrazy. Plaże, góry, przepiękne lasy. Według mnie Polska jest piękna.
Polska kojarzy mi się z uporem. Polacy często byli w trudnych sytuacjach, a i tak się nie poddawali.
Czym jest dla mnie Polska? Polska jest dla mnie rodziną. Tutaj się urodziłam, tu mnie wychowali rodzice i tu założyłam swoją własną rodzinę. Mam męża, dzieci i to największa wartość, myślę, którą posiadam. A dumna jestem z wszystkich Polaków, którzy odnoszą sukcesy i potrafią się nimi chwalić.
Polska kojarzy mi się z pieśnią patriotyczną. Zatem bywaj dziewczę zdrowe, ojczyzna mnie woła, idę za kraj walczyć wśród rodaków koła. I choć przyjdzie ścigać jak najdalej wroga, nigdy nie zapomnę, jak mi jesteś droga.